Alkoholikiem na imię Wiesiek, no to ja się też cieszę, że twoja córka zdała, bo, bo ja też zdałem na motocykl. Jeszcze tu czeka mnie na prawo jazdy i, i myślę, że to jest, że mnie po prostu wszystko naraz chciałem i, i tak mnie to tak wzięło, a teraz po kolei jakoś tak mniejszy, mniejsza, mniejszego speeda mam. No i tak wam powiem, że takich emocji, że bardzo się cieszę, że, że, że wróciłem z nadmorza, nie? Gdzie kiedyś to jak wyjeżdżałem w czerwcu czy tam w maju, to wracałem już dopiero w sierpniu. Ale doszło do mnie, że ja od kilku lat ja tam szukam czegoś, czego już po prostu nie ma. Co już było, minęło. Było fajnie, ja tam jeździłem dwadzieścia parę lat i tam różnie bywało. I ja zobaczyłem, że ja cały czas szukam tam, tamtego czasu, tam, tamtego Wieśka, a to już po prostu nie to. Nie? Nie piję, nie palę. Mam inne podejście na, do wielu spraw i nie wiem, no, zawsze mi się wydawało, że ja tam, ja już po prostu nie mogłem tam wytrzymać. Jak mi dzisiaj moja partnerka zapytała, zostajemy na plaży, to ja mówię, jedziemy. Mówię, ja już mam dosyć, nie? Wiesz, kurczę, blade. Nie wiem, jakieś, zobaczyłem, że ani mnie to granie tam na tej gitarze nie cieszyło, ani w, w ogóle te miejsca, nie, w których tam kiedyś szalałem, te dyskoteki jakieś tam nad morzem samym, na plaży, tego, nie chciało mi się w ogóle iść. No, no i tak mi się wydaje, że to jakiś następny etap zacząłem w swoim życiu, nie, że coś się nowego dzieje i albo po prostu już idzie przenosić się do innego wymiaru, nie? Albo ten, albo coś, coś jeszcze podnie, podniesę jakiś sztandar i no i pójdę na te barykady. I, bo zobaczyłem, że jak sobie nie wyznaczę celów, jak nie mam jakiegoś tego, to takie y, samo życie, to żeby przeżyć ten jeden dzień, to mnie to, to mnie to po prostu rozwala, nie? Muszę mieć jakiś idea fix, nie?
No i teraz, teraz sobie właśnie wziąłem, że jak już mam kategorię A, to trzeba motocykl. A jaki motocykl? No oczywiście Harley, no bo jaki, jak żeby inaczej, nie? I tam już jest. No, znajomy mi oferuje za czterdzieści tysięcy, nie? Ale skąd te pieniądze wziąć, jak ja nie mam na kask? Ale ja po prostu lubię takie wyzwania, nie? Bo to, to ludzie mi się stukali w głowę, gdzie, gdzie ty na prawo jazdy w wieku, na motocykl w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. No ale jednak zdałem i, i nie musiałem kupywać, tak jak moi młodsi koledzy, ech, którzy mi doradzali, mówi, daj sobie spokój, ty przecież ty nie zdasz tego. No i ten, i, no i, a jednak cuda się dzieją. Także liczę na te cuda do końca. Nie? Mam, mam dobrego pracodawcę, dobrego tego przewodnika. Pracuję u dobrego przedsiębiorcy. Nie? No i jak na razie nie wiem. Nie narzekam. Nie? pięćset złotych emerytury i, i co? I, i daję radę, bo mam, mam dobrego pracodawcę. Nie? Pan Bóg to jest jednak ta osoba, której mam, mam zamiar sobie na kurtce, tak jak są te tam różne kluby, nie? Jak mówię, jak nie będę jeździł w żadnym klubie, to na kurtce sobie napiszę wierny tylko Bogu. Bo tylko Jego mam zamiar się słuchać. Dziękuję bardzo.